Kiełbasa.
A później kondona na założę na chuja, założę i się nie zmieści.
Ja pierdolę. Ale mnie kurwa szczena boli.
I założę i pęknie i dzieciak kurwa w locie.
Remik, ile twój mierzy?
Nie wiem, kurwa.
Pół metra.
Mówię, że pół metra. Ile?
siedemnaście, osiemnaście centymetrów.
Z metrów czy czego?
No co ty kurwa? Milimetr. Czekaj. Żartuję.
No śpiewaj coś dla nas. Jeszcze raz od początku. A teraz tak ich jak to było?
Nie.
Zrzuć, tak? Dawaj.
Ale teraz będę to mówił, będę to robił, będziesz to robiła.
Chyba jesteś...
A teraz...
Zrucham cię tu.
Nie, no właśnie, a teraz rucham cię tu. I ściągaj te staniki.
Uuu.
W dół.
Fuj.
I kurwa ściągaj spodnie. Uuu. Rozszerz kolana i wsadzę ci banana i tyle kurwa. I
A co później
Kontynuuj,
kurwa przed
dalej?
kontynuuj!
wami kurwa czteroletni Stefan.
Kontynuuj, dawaj, dawaj dalej, jedziesz.
Kontynuuj.
Cześć.